Bądź pozdrowiona, Święta Maryjo, Matko Jezusa i Matko nasza. Witam Was, bracia i siostry, i zapraszam do modlitwy. Podziękujmy Panu Jezusowi za przeżytą noc i poprośmy o spokojny i szczęśliwy dzień dla nas, dla naszej całej rodziny i wszystkich ludzi na świecie. Módlmy się w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pochwalony bądź, Panie Jezu Chryste, za nowy dzień, dar Twojej dobroci. Udziel nam łaski i siły, abyśmy ten dzień zgodnie z Twą wolą przeżyli. Spraw, abyśmy w doli i niedoli według przykazania Twojego miłością się kierowali i pełni ufności w Twoje obietnice spotkanym ludziom mogli dobrze czynić. Błogosławieństwo Twego imienia niech stale nam towarzyszy, abyśmy Twą wolę pełnili i nie zapomnieli, że nasza Ojczyzna jest w niebie. Boże nasz i Panie, Twoja łaska niech wesprze każdy nasz uczynek, a modlitwa i praca w Twoje imię zaczęta niech Twoją chwałę pomnaża. Przez Chrystusa, Pana naszego. Boże nasz i Panie, Boże nasz i Panie, do służenia Tobie jesteśmy gotowi. Nasze myśli i słowa, pracę i odpoczynek, cały ten dzień Tobie w ofierze poświęcamy. Niech nas błogosławi Bóg Ojciec i Syn, i Duch Święty. Cokolwiek nas dziś spotka, chcemy zgodnie z Twoją wolą wykonać. Na chwałę imienia Twojego niech się wszystko stanie. Chcemy głosić Twoją chwałę i stawiać Twoją dobroć. Amen. Niech Cię błogosławi Ojciec Miłosierdzia, który pociesza nas w każdym naszym utrapieniu. Niech Ci Bóg da szczęście, niech Ci sprzyja, niech będzie z Tobą, niech Cię prowadzi. Niech dobry i miłosierny Bóg Cię błogosławi i na zawsze zamieszka w Twoim sercu. Aby modlić się częściej i być na bieżąco z nowymi modlitwami i Słowem Bożym, zapraszam serdecznie do subskrypcji kanału Serce Maryi Modlitwy. Niech Cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże.